Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mam dzień 8 czerwca, godzina 12 prawie 30. W związku z tym zapraszam Państwa na taki popołudniowy komentarz walutowy, w którym przyjrzymy się czterem wybranym przeze mnie zestawieniom. Tradycyjnie rozpoczynamy sobie naszą analizę, powiedzmy, od przyjrzenia się głównej parze walutowej. <clears throat> No i tutaj widzimy, że od początku tygodnia euro-dolar konsoliduje w okolicach 1,1338 do 1,1390. Oczywiście znaleźliśmy się na tym poziomie cenowym z okolic 1,11. W poprzednim piątek nastąpiła publikacja zwyczajowo wyczekiwanych przez rynek danych dotyczących NFP, czyli Non-Farm Payrolls, czyli zmiana zatrudnienia w sektorze pozarolniczym w gospodarce amerykańskiej. Dane te okazały się być fatalne, dodatkowo jeszcze tamtejszy Departament Pracy zrewidował w dół liczby za poprzednie miesiące, w konsekwencji rynek dość szybko założył, że dane te wykluczają podwyżkę stóp w czerwcu, no i tak generalnie była niewielka szansa na tą podwyżkę, w tej chwili wynoszą one około poniżej 1%. No i generalnie w dużej mierze oczekiwania przesunęły się w kierunku kolejnych miesięcy, nawet nie w przypadku o tyle lipca, ponieważ w lipcu wynosi to w chwili 1,25%, a raczej w przypadku pozostałych kolejnych miesięcy. Także widać, że tutaj odwrót do dolara był tutaj faktem. No i wyszliśmy na trochę wyższy poziom, prawdopodobnie nastąpi tu jakaś korekta w dół do 1,1277. Kwestia tylko pod jaki czynnik makroekonomiczny. Być może będzie to temat Brexitu, ewentualnego wzrostu napięcia wokół struktury Unii Europejskiej. Drugą z ciekawych par jest Eurofund, Euro CHF, czyli euro-frank szwajcarski. No i widzimy trzy sesje, można powiedzieć, takie trochę wodospadu na tej parze. Z jednej strony rynek raportuje tutaj o spadku aktywności strony SNB, w konsekwencji jakby uwolnienie tego franka. Z drugiej strony mamy technicznie, można powiedzieć, takiego nieregularnego RGR-a, czyli generalnie wypadałoby nam, że zejście do okolic właśnie tej średniej dwusesyjnej. Po trzecie, nawet mówi się troszkę o Polsce i ewentualnym temacie przewalutowania kredytów w CHF-ach. Niemniej tutaj wydaje się, że raczej temat Polski ma małe znaczenie w stosunku do rynku franka jako rynku globalnego. No, tak jak wspominałem, raczej tutaj spadek do średniej dwusesyjnej. Widać słabość euro wobec tych bardziej bezpiecznych walut. Wydaje mi się, że to również podobnie jak w przypadku euro-dolara, wycena wspólnej waluty może być może spadać pod ciężarem ewentualnych obaw o rozpad Unii Europejskiej, do czego de facto prowadziłoby wyjście Wielkiej Brytanii ze struktur. <clears throat> Trzecią prezentowanej dzisiaj par jest euro-złoty. Złoty mocniejszy.
Widać tutaj było, że złoty skorzystał z tych lepszych nastrojów wokół emerging markets po piątkowych danych z amerykańskiego rynku pracy. Odsunięcie podwyżek stóp procentowych w USA oczywiście wspiera rynki wschodzące, wspiera również wyceny surowców. No i złoty kontynuuje dobrą pasę. Złotemu tak naprawdę do końca nie zaszkodziła nawet wczorajsza publikacja. Ciężko powiedzieć propozycji, raczej jest projekt, jakiegoś rodzaju draft do kredytów w CHF-ach. No, tak naprawdę otrzymaliśmy coś, co do końca jeszcze nie spełnia tutaj rynkowych wymagań, nawet w zakresie merytoryki. Także w dużej mierze otrzymaliśmy projekt, który de facto jeszcze nie ma. Także to cały czas jakby ten temat wokół złotego jest. Niemniej tutaj widać, że złoty troszkę lepiej zachowuje się na tle głównych dewiz. Mamy tutaj podwójny szczyt, można powiedzieć, czyli ewentualne zejście do okolic 4,30 jak najbardziej prawdopodobne w tym układzie. No i ostatnim zestawieniem jest właśnie prezentowany funt, którego wycena, jakby to, co się dzieje wokół funta, może tutaj ważyć na pozostałych głównych parach. Funt dolar znajduje się w trendzie wzrostowym. Widać tutaj, że okolice 1,46, 1,46, 47 generalnie stanowi tutaj istotny opór. Ewentualna jakaś próba wyjścia wyżej może być traktowana tutaj jako sygnał do umocnienia funta. Niemniej tutaj musiały być pod to być odpowiednie sondaże, ponieważ weekendowe sondaże, o których dowiedzieliśmy się, które oceniliśmy w poniedziałek, pokazały nam to, że spadła ilość popierających pozostanie w ramach struktur unijnych. W konsekwencji wydaje się, że do 20 czerwca będzie raczej układ taki 50-50, czyli generalnie te kolejne sondaże będą pokazywały albo przejść na jedną stronę część zwolenników, albo na drugą. Oczywiście zależy też, jaki to jest sondaż, kto, na kogo zlecenie jest wykonany, no i w jaki sposób jest przeprowadzony. Niemniej tutaj wydaje się, że na funcie będzie cały czas nerwowo, przynajmniej do 23 czerwca. Dziękuję za uwagę.